Dzisiaj poznamy Kamila z pracowni projektowej AMJ Studio, który pokaże nam swoje nowe mieszkanie. Będą świetne skrytki, ale też delikatne faktury i meble o nieoczywistych kształtach. Zapraszam! Partnerem odcinka jest firma PK, dostawca nowoczesnych akcesoriów i systemów do zabudowy meblowej, które korzystnie wpływają na wygodę w każdej kuchni.
Mieszkanie ma 65 m2 i składa się z dwóch sypialni oddzielonych korytarzem od salonu oraz z łazienki o powierzchni 5 m2. W AMJ Studio projektujemy zarówno architekturę, jak i wnętrza. Dlatego wiedzieliśmy, jak ważne jest umiejscowienie budynku względem stron świata oraz zauważyliśmy potencjał tego mieszkania. Dlatego rankiem budzą nas promienie słoneczne w sypialni, natomiast salon zlokalizowany jest od zachodu. Dlatego po południu możemy się cieszyć przyjemnym nastrojem zachodzącego słońca.
Ale nie widzę tutaj nigdzie domowego biura.
No właśnie, taki był zamysł projektowy. Pracujemy głównie w biurze, ale zdarza mi się również pracować z domu. Dlatego zaprojektowaliśmy miejsce do pracy w salonie. Nie chcieliśmy przeznaczać na to oddzielnego pomieszczenia. Miejsce do pracy jest ukryte za chowanymi frontami w systemie PK Hawa Concepta. Fronty po otwarciu chowają się, nie są widoczne w salonie, nie zabierają cennego miejsca oraz nie blokują światła. Wewnątrz zabudowy znalazło się miejsce na komputer, szuflada na klawiaturę, monitor oraz dodatkowe półki na książki, pamiątki oraz w moim przypadku kolekcję Lego. Zabudowa pokryta jest fornirem dopasowanym kolorystycznie do podłogi, do stołu oraz do regału w salonie. Razem z pogrążonymi uchwytami drewnianymi zadbaliśmy tutaj o każdy detal.
A w czasie pracy chętnie robimy sobie przerwę na kawę. Tylko gdzie jest ekspres? Zobaczcie, kolejny segment dedykowany jest na kącik kawowy z wysuwaną półką na prowadnicy firmy PK. Dzięki systemowi blokady tak naprawdę ta półka zamienia się w blat roboczy. Natomiast żeby ją ponownie zamknąć, wystarczy ją popchnąć. Tym sposobem ekspres nie zajmuje nam miejsca na blacie, a dodatkowo zapasy kawy oraz filiżanki mamy pod ręką. Natomiast w szufladach poniżej mamy różnorodny wybór herbat, jeżeli mamy ochotę akurat na herbatę.
Kolejnym świetnym sposobem na oszczędzenie miejsca na blacie jest wąskie cargo dedykowane na przyprawy, oleje, octy, które możemy mieć zaraz pod ręką. I tak naprawdę bardzo wąskie przestrzenie możemy bardzo użytecznie wykorzystać. Natomiast jeżeli chodzi o organizację szuflad, to zobaczcie, że firma Peka niedawno wprowadziła taką piękną, elegancką wersję, w tym przypadku w wykończeniu dębowym, w ciemnym odcieniu. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak podoba Wam się ta nowoczesna kuchnia w wykończeniu z forniru, szałwi oraz złamanej bieli.
Przeciwwagą dla dużej zabudowy meblowej jest otwarty regał po drugiej stronie salonu, na którym odkładamy pamiątki oraz dodatkowe książki. W projekcie bardzo inspirowaliśmy się naturą. Kształt tego stołu nawiązuje do kształtu chmury. Zaoblona jest również rama krzesła. Ono też zostało dobrane tak, aby nie tylko było estetyczne, ale również funkcjonalne, dlatego przenosząc takie krzesło nie musimy chwytać za tkaninę, przez co się nie brudzi. Jest to praktyczniejsze rozwiązanie. Podobne kształty możemy znaleźć również w kształcie stolika kawowego, lustra w łazience oraz uchwytów w szafach wejściowych.
W łazience zwykle zastanawiamy się, gdzie postawić kosz na pranie. Zobaczcie, jak Kamil poradził sobie z tym wyzwaniem. Prysznic został skrócony, obecnie ma wymiary 80 na 140 cm i tym sposobem powstała taka wnęka na zabudowę meblową. Do góry mamy półeczki na ręczniki, poniżej szuflady na kosmetyki, a na samym dole jest właśnie kosz na pranie, który się wysuwa. Natomiast po jego zamknięciu mamy bardzo minimalistyczną i estetyczną szafkę. Kolejnym ciekawym patentem są półeczki na kosmetyki, które również wykończone są płytkami, natomiast gdy stoimy poza prysznicem, one są całkowicie niewidoczne. Dajcie znać, jak Wam się to podoba. Kolejnym elementem, dla którego musimy znaleźć miejsce w mieszkaniu, jest oczywiście pralka. Akurat tutaj znalazła się ona w szafce pod umywalką. Szafka jest nieco wyższa niż zazwyczaj, a to z tego względu, żeby ułatwić sobie wlewanie detergentów.
Kluczowym elementem przy projektowaniu łazienki jest oświetlenie. W tym projekcie jest kilka różnych źródeł światła. Jednym z nich jest delikatne oświetlenie za lustrem, które pięknie podkreśla nam strukturę płytek, oraz delikatny LED za sufitem podwieszanym, który podkreśla strukturę pionowych podziałów. Takie ryflowane płytki są nawiązaniem do paneli w salonie oraz przedpokoju. Ten motyw bardzo podnosi nam przestrzeń, dzięki czemu łazienka wydaje się wyższa.
Jesteśmy w przedpokoju i w pierwszej rzeczy, której potrzebujemy zaraz po zdjęciu butów w mieszkaniu, jest miejsce na odłożenie kluczy, portfela i okularów przeciwsłonecznych. Taką funkcję w tym mieszkaniu pełni ta toaletka. Jest ona wykończona fornirem i konglomeratem, który wywija się nam na ścianę. Na tej ścianie zamontowaliśmy panele z pionowymi podziałami, następnie kinkiel, który pięknie rozprasza na nich światło, oraz te trzy szafki wraz z lustrem.
Natomiast pierwotnie w projekcie na tę szafę nie było tutaj miejsca. Właśnie w tym celu przesunięto tę ścianę o 60 cm, pomniejszając nieco sypialnię, natomiast udało się w ten sposób zyskać wygodne miejsce na odwieszenie kurtki, odłożenie torebki, a także na wszystkie kurtki używane na co dzień. A teraz zobaczmy, co takiego kryje się za tymi pięknymi szałwiowymi frontami.
Za tymi szałwiowymi frontami kryje się szafa gospodarcza, która została podzielona na trzy segmenty. Pierwszy z nich to miejsce na długie płaszcze, miejsce, którego często brakuje we wnętrzu. Drugi segment to szafa gospodarcza na nietypowe rzeczy, takie jak deska do prasowania, suszarka na pranie oraz wysuwane cargo. Takie wysuwane cargo bardzo zwiększa pojemność zabudowy oraz jest dostępne z obu stron, co pomaga w sprzątaniu. Trzeci segment został przewidziany na odkurzacz pionowy z dedykowanym gniazdkiem oraz drabinkę, która ułatwia nam korzystanie z wyższych szafek. Najwyższa część została przewidziana na rzeczy, które używamy najrzadziej, takie jak na przykład walizki.
Zobaczcie, że system Cargo Dispensa działa bardzo lekko, nawet przy całkowicie załadowanej szafce wystarczy jeden lekki ruch i wszystko mamy pod ręką. Zyskujemy łatwy dostęp do wszystkich produktów z dwóch stron. Dzięki systemowi haczyków umiejscowionych co 10 cm rozmieszczenie koszy możemy dowolnie kształtować. Dzięki temu zmieścimy tutaj zarówno wyższe butelki, jak również niższe opakowania.
Jak widzicie po tym mieszkaniu, w naszych projektach kładziemy równy nacisk na estetykę i funkcjonalność, tworząc harmonijne, ponadczasowe i przemyślane wnętrza.